Słuchajcie, dzisiaj znalazłem w ogóle takie żelki, co ja próbowałem. Nazywają się Juicies, ale to jest w angielskich soki, tak więc ja tam jednego próbowałem. I w ogóle mi tu smakują. Smakują mi tu w ogóle. Dobre to jest. Mam tu wiele kształtów. Ja te żelki kupiłem w Lidlu, więc w Lidlu. Podaję wam ulicę mojego Lidla. Nazywa się Bohaterów Westerplatte 1. Tak więc możecie tutaj przyjść do tego Lidla i możecie tam zobaczyć, że tam są te właśnie te żelki. Albo gdzieś na innym Lidlu również są. Ja tam nie wiem, czy tam są, czy nie są, no bo ja nie widziałem Lidlów z innego miasta, ale właśnie z tamtego miasta Giżycko pamiętam, jak remontowali Lidl i wtedy była taki nowy Lidl i dołączyli nowe produkty i kontynuowali tych, które zdobyły popularność. I właśnie takie żelki kupiłem w Lidlu. W ogóle są to dobre. Co ja sobie przyrzekam, to jest dobre.